Witam serdecznie. W tym materiale chcę pokazać, jak radzi sobie nekromanta Summoner z dosyć dobrym sprzętem w Sanktuarium Chaosu na piekle, jak radzi sobie z zabiciem Diablo. Jeżeli chcesz zobaczyć dokładnie, jakiego sprzętu używam i co mam w najemniku, jak rozdałem umiejętności, to zachęcam do oglądania Nekromanta Summoner poradnik. Także grzejemy od razu sam wir akcji. Weźmy sobie jeszcze więcej ożywionych. Odpalmy sobie wszystkie runy, no bo czemu nie? I podjedźmy naszym wojskiem. <clears throat> Jak widzicie, radzi sobie bardzo dobrze. Mamy prawdziwą armię na nasze usługi. Ciekawe jaki amulet. <clears throat> Weźmy sobie więcej ożywionych. dwadzieścia F R V, pięć krwi. Jak widzicie, można tym nekromantą sobie tutaj trochę zawsze przyawkować. Nie ma z tym problemu. Nasze potworki robią za nas dobrą robotę.
Tak, wystało, jest tutaj. Ciach, ciach i nie ma go. I tak się dzieje z praktycznie każdym potworem, który stanie nam na drodze. Pilnujemy, żeby mieć odpowiednią ilość przywołańców, żeby rzucać im klątwy. Oho, widzę, że nasz najemnik nam tutaj <clears throat> się zawieruszył. Także uzupełnijmy sobie miksturki. Jedziemy dalej. Tak jest. Okrzyki. Więcej ożywionych. Trzeba pamiętać, żeby trzymać się możliwie z tyłu. Tutaj nasza armia prowadzi atak na głównym froncie. My tutaj robimy support, rzucamy klątwy. Pięknie. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj trochę ożywionych.
Dochodzisz tak daleko jedynie po to, by umrzeć.
No i jazda do Diablo.
Jak widzicie, Diablo elegancko tutaj zdycha. Stoimy sobie, obserwujemy. Barbuta, szyszak, latający nóż. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę, daj suba i polecam oglądać inne moje materiały. Miłego! Cześć!